Trylogia growa oraz saga wiedźmińska to bez wątpienia nasze dobro narodowe i coś, co odmieniło losy game devu w naszym kraju. Zwróćmy jednak uwagę na fakt, iż pomimo takiego stażu, tuzinu grubych premier, które miały miejsce do dnia dzisiejszego, to Wiedźmin trzy wciąż jest ogrywany przez dziesiątki tysięcy graczy, nawet teraz. W tym materiale spróbuję przeanalizować niebywały sukces, jakim cieszy się ten tytuł po tylu latach od premiery, ale na początek mała ciekawostka. W grudniu wychodzi nowa wiedźmińska książka z rąk Andrzeja Sapkowskiego. Za niespełna pół roku, bo osiemnastego maja mamy dziesięciolecie Wiedźmina trzy, a ten film opublikowałem w dniu siedemnastej rocznicy pierwszego Wiedźmina. Zanim zaczniesz oglądać, napisz w komentarzu, jakie masz wspomnienia z premierą któregoś z growych Wiedźminów, a najlepszy z nich chętnie przypnę. Niektórzy mogliby pomyśleć, że sukces trzeciego Wieśka, który do dziś trwa w najlepsze, to zasługa wybitności gry samej w sobie, bez potrzeby większej ingerencji, coś jak Skyrim. I nic bardziej mylnego. Analizując proces wydawniczy tej gry, dodatków, D L C-ków, samych ruchów C D P wokół marki, aż po wersję next-genową, można uznać, że do dziś trwa dość starannie przygotowany plan marketingowy, który nie pozwala graczom zapomnieć o tym tytule. I choć przedpremierowo oraz w samym dniu premiery nie obyło się bez kontrowersji, przesuwania premier i tym podobnych, tak dziś po solidnie przepracowanych latach możemy uznać, że ekipa zarządzająca tą grą odrobiła celująco pracę domową oraz wszystkie lekcje dodatkowe w temacie przyciągania uwagi do swojego produktu. Tym niemniej pozwoliłem zaznaczyć sobie trzy kluczowe momenty, bez których moim zdaniem ta gra nie utrwaliłaby się w pamięci graczy na dobre. Pamiętaj, drogi widzu i słuchaczu, o pozostawieniu subskrypcji, by pozostać ze mną na dłużej i zaglądnięciu w wolnej chwili do starszych materiałów, które wydaje mi się, że mogą Ci przypaść do gustu. Z góry bardzo dziękuję. No, to tyle z mojej autoreklamy, a teraz zaczynamy temat Wiedźmina trzy i tego, jak Redzi sprawili, że ten tytuł wciąż nas zaskakuje. Pierwszym kluczowym ruchem był cotygodniowy darmowy pakiet mini D L C od dnia premiery, co sprawiało, że już w pierwsze tygodnie w zasadzie każdy czekał na nową zawartość, a ta była różna. Od wyglądu postaci, fryzury Geralta, nowych kart do Gwinta, aż po misje oraz pakiety wiedźmińskiego rynsztunku. Jest to chyba jedyna taka sytuacja w historii, gdzie przez szesnaście tygodni gra otrzymywała jakąś nową zawartość. Może nie za dużą, ale jednak jakaś była. Jednak pierwszym przełomowym wydarzeniem była oficjalna zapowiedź dodatku fabularnego, czyli Serca z Kamienia. Do dziś zresztą uważana za jeden z najlepszych dodatków fabularnych do gier w historii, również w mojej ocenie. I co ciekawe, długo nie trzeba było czekać, bo po pięciu miesiącach miała miejsce premiera tego dodatku. Portale growe na całym świecie z ledwo ostudzonym entuzjazmem, z jakim przyjęli podstawkę, rozpalili swoje serca na nowo, ponieważ dodatek, jak już wcześniej wspomniałem, został przyjęty tak samo, jak nie lepiej niż podstawka, jednak najlepsze miało dopiero nadejść. Lekko ponad rok po premierze gry, czyli trzydziestego pierwszego maja, otrzymaliśmy Krew i Wino, opus magnum Redów pod każdym względem.
Chlaj z podłogi piwo od kurwiego syna!
I kiedy można było się spodziewać, że nic już lepszego nas nie spotka, to znów zostaliśmy zaskoczeni.
Czekaj, rym do Wiedźmina?
Kutas Vesemira.
Nowy obszar z lekka ponad trzydzieści godzin rozgrywki, nowe, znane miłośnikom sagi postacie, fantastyczna intryga, misje poboczne, niesamowicie budujące dialogi, których urywki na YouTube mają po kilkaset tysięcy wyświetleń. Uważam, że to właśnie w tym momencie polskie studio osiągnęło szczyt twórczości i kreatywności, a Wiedźmin trzy już wtedy osiągnął status kultowości i gry kompletnej. Oba dodatki oceniane wyżej niż pełne gry, które wychodzą po dziś dzień, co samo w sobie stanowi kuriozum. I to jest właśnie to, o czym mówiłem. Powolne budowanie dobrej renomy, rozdając mini D L C-ki co tydzień, tylko po to, by wydać dwa duże, pełnoprawne i wybitne dodatki fabularne, w dodatku w fantastycznych wersjach pudełkowych z kartami do gwinta. Do dziś jest wiele spekulacji, dlaczego Redzi nie poszli za ciosem, by stworzyć kolejne dodatki i kuć żelazo póki gorące, skoro Serca z kamienia oraz Krew i wino były uważane, ba, nawet do dzisiaj są uważane za fenomenalnie opowiedziane historii na równi z podstawką. W mojej ocenie odpowiedź jest taka sama jak w przypadku trzeciej części Half-Life'a. Mogliby nie spełnić tak mocno nakręconych oczekiwań fanów. Trzeba pamiętać, że dwa fabularne D L C-ki były już zapowiadane dużo wcześniej od premiery gry i nie było mowy o żadnym więcej, czyli twórcy już wcześniej postanowili całe swoje siły przenieść na dwa mocno dopieszczone produkty. Gdyby wtedy pokusili się o zmianę zdania i stworzenie ich coraz więcej, mogłoby się to skończyć typowym dla branży odcinaniem kuponów, a tak to mamy grę, która scenariuszem i walorami estetycznymi broni się do dzisiaj oraz dwa potężne dodatki, które spinają całą opowieść wciąż niedomkniętą klamrą, którą wykorzystują do dziś moderzy i oddani fani uniwersum. I tutaj można oddać cesarzowi co cesarskie. Zamiast połasić się na dodatkowe pieniądze, które potencjalnie mogłyby wygenerować nowe dodatki, jednocześnie obniżając nieco poprzeczkę, zdecydowali się skupić na pełnej promocji Wiedźmina trzy jako podstawka plus dwa pełnoprawne dodatki i ta opcja wyszła im chyba najlepiej, bo taka konfiguracja sprzedaje się do dziś, a Reddit od tamtej pory aż do felernej premiery Cyberpunka mogli pochwalić się statusem mesjasza branży growej i choć może dziś podreperowali mocno nadszarpnięte zaufanie, to i tak znajdą się tacy, którzy premiery ich gier stawiają na równi chociażby z Rockstarem. Dzisiaj ten punkt będzie wydawać się nieco śmieszny, lecz kiedy zwiastun serialowego Wiedźmina od Netflixa wylądował na YouTube, odniosłem wrażenie, że zarząd Redów dobrze robi, próbując pozyskać nowych odbiorców, szukając ich poza bańką gamingową. I jak bardzo się wtedy myliłem.
Nie wkurwiaj mnie.
Ale wydaje mi się, że wtedy każdy z nas naprawdę mocno liczył, że ten serial wypali, zwłaszcza że apetyt został dodatkowo wyostrzony po premierze Pół wieku poezji później, czyli fanowskiej, pełnometrażowej produkcji osadzonej w świecie Wiedźmina. Swoją drogą, kto nie oglądał, odnośnik do filmu będzie w opisie. Moim zdaniem naprawdę bardzo dobry film, jak na crowdfundingową niskobudżetówkę. A na dodatek wyszedł on niespełna dwa tygodnie przed oficjalną premierą serialu na Netflixie, co wyszło im na plus, bo po premierze pierwszego sezonu serialu niestety chyba każdy wie, co było dalej.
Ekspansja poza branżę grową była dobrym pomysłem, ale nie była za to dobrze przemyślana. Co prawda teraz jedynie co z tego pomysłu mamy to kopalnię memów, które chyba nigdy się nie zestarzeją, no i wielu nowych twórców, którzy zbudowali swój kapitał na kopaniu leżącego, ale tutaj trzeba przyznać, że ten leżący mimo bycia kopanym stosował bardzo nieprzyjemne, wręcz obrzydliwe zaczepki. Na domiar złego w międzyczasie miał miejsce osobny produkt growy o nazwie Gwint, który z początku był ciekawym konceptem czerpiącym inspirację z najlepszych karcianek, aż później stał się dziwnym tworem, w którego teraz prawie nikt nie gra. Wcześniej jeszcze Witcher Battle Arena, czyli próba uderzenia w rynek mobilnych gier, ale tutaj ewidentnie coś poszło nie tak. Ta sama sytuacja z wiedźmińskim Pokémon Go. Jak wcześniej mówiłem o tym, że z dodatkami fabularnymi do trzeciego Wieśka decyzja była kapitalna, tak tutaj chyba komuś za bardzo poszły hamulce i uznał, że trzeba doić ile się da, robiąc przysłowiowo dobrze swoim akcjonariuszom. Co niestety również w tym przypadku okazało się być naprawdę bardzo kiepskim pomysłem, który odbił się nie tylko na wizerunku firmy i ich finansach, bo przecież spółka zaliczała dosyć mocne spadki w okresie tych mniejszych i większych porażek, ale również na samym Andrzeju Sapkowskim, który chyba sam nie do końca wiedział, w co ostatecznie wdepnął, a jego wypowiedzi po premierach następnych sezonów wcale mu nie pomagały. Pomysł sam w sobie wydawał się być naprawdę bardzo dobry. Ekspansja marki na inne rynki niż growe, a co najważniejsze inne niż europejski, dałyby naprawdę mocny zastrzyk gotówkowy, jak i społecznościowy. Ale na ich szczęście udało się wybrnąć z tego okresu pełnego dziwnych i niezrozumiałych decyzji. Co prawda wciąż nie mamy dobrego, pełnometrażowego wiedźmińskiego arcydzieła w postaci filmu czy serialu, no może poza naszym swojskim Wiedźminem,
Smoku, jesteś piękny.
No raczej,
ale chociaż wiemy, że oficjalnie są prowadzone prace nad nowymi growymi odsłonami, a jedną z nich jest remaster pierwszej części, co już samo w sobie jest optymistycznym prognostykiem na przyszłość i miejmy nadzieję, że te premiery obejdą się bez dziwnych decyzji, z jakich słynęli Redzi w ostatnich latach. I pomimo tych wszystkich dziwnych decyzji podejmowanych przez Redów, studiu znad Wisły nie można odmówić jednego. Praktycznie pełnego wsparcia dla sceny moderskiej lub osób, które wkładają swoją pracę w ubogacenie uniwersum growego Wiedźmina. Bardzo ciekawym pomysłem, by dać fanom powód do dalszego eksplorowania tego tytułu, było udostępnienie narzędzia moderskiego, które w pewien sposób daje nieograniczone możliwości zmieniania bądź udoskonalania gry, a w połączeniu z naprawdę dużym zainteresowaniem tego narzędzia przez ekipy moderskie, daje to naprawdę dobry efekt. Swoją drogą mała ciekawostka, może niewielu z Was pamięta, ale po małym sukcesie, jakim okazała się pecetowa pierwsza część Wieśka, twórcy mieli w planach wydanie tej gry w wersji konsolowej, docelowo na PlayStation trzy i Xboxa trzysta sześćdziesiąt, a nosił on tytuł Powrót Białego Wilka. Ostatecznie z tego pomysłu nic nie wyszło, jednak jakiś czas po premierze jedynki pewna polska ekipa wzięła się na poważnie za modowanie tej gry i oficjalnie zapowiedzieli moda o tym tytule. Finał tej historii był taki, że po wielu perturbacjach, z jakimi borykali się twórcy tej modyfikacji i kilku latach porzucania i wznawiania prac nad nim, Premiera miała miejsce dopiero w dwa tysiące trzynastym roku, jednak najważniejsze w tym wszystkim było to, że jeden z twórców tego moda został doceniony przez C D Projekt Red i otrzymał pracę w strukturach firmy. Zresztą ten przykład nie był odosobniony. Teraz po udostępnieniu Redkita co rusz słyszymy o odkopywanych, wyciętych zawartościach, jak choćby wyścigi regat, system reputacji, aż po epilogowe dialogi, z których wiadomo, w którą stronę rozstają się Ciri i Geralt w jednym z zakończeń. To naprawdę bardzo fajne ze strony studia, że pozwalają swoim fanom na korzystanie z ich pracy, w dodatku wzbogacając je o całkowicie nowe rozwiązania lub ulepszania starych. W przeciwieństwie chociażby do Nintendo, które na samą wzmiankę o tym, że majstruje się przy ich tytule, otrzymuje się pozew. Coś czuję, że w Polsce temat Wiedźmina będzie grzany na nowo, głównie przez nową książkę Sapkowskiego, a przy okazji to ciekawy zapalnik do likowania nowych informacji o postępach nad nowymi growymi tytułami. Czekasz bardziej na remake jedynki czy całkowicie nowy wiedźmiński tytuł? Daj znać koniecznie w komentarzu. Dzięki za obejrzenie i do usłyszenia.